Dzień dobry, drogie dzieci i dorośli może też. Chciałem Wam przeczytać jeden z moich wierszy, który będzie w zbliżającej się wydawnictwie, które się pojawi niedługo, niebawem. Antologia wierszy różnych poetów, między innymi moimi. Antologia będzie miała tytuł Bajdurki, a wiersz, który Wam przeczytam, nosi tytuł Dajmi. No, czytam Wam, o czym wiecie na pewno i pamiętacie, że jest w tej chwili Tydzień Bibliotek. Zachęcam do odwiedzania bibliotek, do wypożyczania książek, do czytania, między innymi może moich wierszy. Wiersz Dajmi. Dajmi! Wkradł się do przedszkola. Co to znowu za stworzenie? Dajmi! Wykrzyczała o Tola. Chyba dręczy go pragnienie. Dajmi, dajmi! Wrzeszczą dzieci. Lecz nie widać tu nikogo. Może w sali jest naprzeciw. Leżakuje i śpi błogo. Tomuś także wrzeszczy: daj mi! Aż czerwony jest na buzi. Bucha parą niczym czajnik. Tupie nóżką też, jak duzi. Lidka mała, daj mi! Płacze. Chyba stwór to jest z rogami. Pysk ma wilka? Nogi kacze? Straszy dzieci zamiast bawić? Sylwia z Zosią, daj mi! Drą się, szarpią panią za sukienkę. Każda z nich wyciąga rąsię, by zakończyć swą udrękę. Daj mi, daj mi! Wkoło słychać. Każdy wtrąca coś po trosze, a pani spokojna wzdycha. Zamiast daj mi, powiedz proszę. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnej odsłonie. Na razie.